Witam Was bardzo serdecznie. Aleksandra Wojciechowicz. Kolejny dzień pandemii. Poproszono mnie o film o duchowości. Dzisiaj Zwiastowanie Pańskie. I poproszono mnie o film odnośnie Słowa Bożego. Zwiastowanie Pańskie to jest taka uroczystość, w której wspominamy no, poczęcie się Słowa Bożego, tak? Przyjście na świat Boga w takim znaczeniu, że przyszedł anioł Gabriel do Maryi i zwiastował jej to poczęcie w jej łonie Zbawiciela świata. No i jak przeczytałam sobie, żeby coś powiedzieć o tym Słowie Bożym, to co ciekawe, dotknęła mnie ostatni, ostatni fragment dzisiejszej Ewangelii. Bo to jest Duch Święty zstąpi na ciebie, mówi anioł Gabriel do Maryi, i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swojej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. I mnie dotknęła, co ciekawe, bardziej ta Elżbieta dzisiaj niespodziewanie, która w szóstym miesiącu zaszła w ciążę, a już była uznana za niepłodną. Bowiem dla Boga nie ma nic niemożliwego. Tak, kiedy ja patrzę na ten dzisiejszy świat, to moje przeżywanie jest bardziej skoncentrowane jednak na kryzysie gospodarczym. Że przez to może, że ja tak nie boję się tej śmierci, wydaje mi się, że no, każdy człowiek jest w stanie, mam taką świadomość po prostu tego, że mogę umrzeć w każdym momencie. I czy to ja umrę na koronawirusa, czy ja umrę w wypadku, czy umrę na starość, to dla mnie to nie ma takiego najwa- najważniejszego znaczenia. I mnie, co ciekawe, te samochody, te ciężarówki z trumnami w ogóle nie przeraziły. Wręcz przeciwnie, zastanawiam się, zastanawiam się, na ile ta świadomość śmierci jest obecna we, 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 w świecie, bo przecież no, te ciężarówki z trumnami no, każdego dnia jeżdżą po świecie, bo każdy wcześniej czy później umrze i w związku z tym każdy umiera i tej śmierci prawdziwej nie z powodu koronawirusa, ale po prostu z powodu raka czy, czy wypadków, czy starości po prostu na świecie jest ogromna ilość każdego dnia. I te trumny tak naprawdę były już wcześniej wyprodukowane.
I myślę sobie, że tutaj jest taka przes- przesadny trochę lęk przed tą śmiercią się, się w nas zrodził. Wręcz taki paniczny, który doprowadził do zamrożenia całej gospodarki. A w mojej może takiej intuicji powiem, wydaje mi się, że to jest jednak, może być bardziej konsek- bardziej trudne w swoich skutkach jakby. Gorsze z czasem. Ja dzisiaj miałam takie porównanie do roślinki. Po prostu może idziesz do supermarketu i wydaje tobie się, że wszystko jest okej, bo wszystko jest na półkach i ten towar ciągle jest dowożony. Ale tak naprawdę wiemy, że no, w wielu krajach korzenie biznesu zostały już zamrożone i że tak naprawdę ta roślinka nie ma dostępu dzisiaj do wody. I może tak być, jeżeli nic się szybko nie zmieni, no, że <laughs> szybko zaczną te liście, które dziś jeszcze są zielone, więdnąć. Bo ten przepływ gospodarczy, bo, bo to po prostu musi zostać wszystko wznowione. I to nawet nie chodzi o do, dostawę produktów, ale po prostu każdy potrzebuje jakby być przedsiębiorcą biznesowym. No ja mam nadzieję, że to wszystko zostanie od, odrodzone i to właśnie Elżbieta niepłodna kojarzy mi się dzisiaj z tą naszą gospodarką. Takie mam przeniesienie tego Słowa Bożego właściwie na tą Elżbietę, bo Bóg wlewa dziś w moje serce tą, tą nadzieję, że może się dziś mi gdzieś wydaje, to jest moje przeżywanie, że może ta gospodarka jest już nie do odratowania, natomiast to słowo zwiastuje mi właśnie nadzieję, że może właśnie tam będą nowe możliwości przedsiębiorcze, że może Bóg ma inne patrzenie na świat, może wszystko nie jest jeszcze stracone, że tą roślinkę w ogóle można jeszcze włożyć do wody i uratować. To w ogóle moje wołanie do przedsiębiorczości, bo ta przedsiębiorczość jest blisko nas, to nie jest coś odległego, bo może myślisz, że ty musisz, żeby pomóc, to nie wiem, maseczki teraz produkować. Może jak się tak każdy z nas zapyta, co może zrobić, to może właśnie ten czas byłby tutaj właściwy. Ja tutaj um, ciągle mam przy sobie jeszcze książkę Umysł miliardera, bo mnie pandemia została, zastała w ręku z, tym, z tą książką, więc ja się pytam często o, ten, o tą przedsiębiorczość. No i w tej książce jest takie zdanie, że czas jest dla przedsiębiorcy ważniejszy, czas jest ważniejszy niż pieniądze. Pieniądze możemy odro- odrobić, tak? Możemy na nowo zarobić. Natomiast ten stracony czas, może właśnie teraz, gdzie ta roślinka Gospodarka nasza potrzebuje mieć dostępu do wody, bo inaczej w całości umrze. To jedno. Drugie, co mi się przypomina, to to, że prawdziwy przedsiębiorca no to jest w stanie nawet odciąć rękę, żeby ratować organizm. I tu już jest taka oczywiście aluzja do, te, do tego lęku przed tą śmiercią, yy, która powoduje takie, a nie inne decyzje państwa, które niekoniecznie są przedsiębiorcze. Ja to jednak nie będę głęboko w to wchodzić, bo to wiadomo, odpowiedzialność yy, jest wielka ludzi, którzy stoją yy, na czele państw i muszą podejmować decyzje. Natomiast moje dzisiejsze przesłanie jest oczywiście pełne nadziei, dlatego że Bóg jest i Bóg tak naprawdę przychodzi, że, ta, że ten świat nie wypadł z Jego ręki, że Bóg przychodzi zawsze w sposób paschalny, bo jest bardzo poważny. I jesteśmy tutaj na tym świecie przez chwilę. Jesteśmy na tym świecie po to, żeby wzrastać w miłości. Jest życie wieczne i ten lęk przed śmiercią nie jest właściwy, bo, ten, bo tak naprawdę to nie jest ewentualna wina ludzi, którzy podejmują złe decyzje, a mają władzę. Bo to, jak wygląda nasz świat i to, w którym kierunku idzie świat i jak się rozwija, jest w twoim sercu, jest, jest zakorzenione w twoim sercu. Bo jeżeli ty ulegasz lękowi i myślisz sobie o jeny, to nie wiadomo rzeczywiście, czy będzie to jedzenie w przyszłości i może biegniesz do sklepu i wykupujesz puszki, albo mówisz sobie, kurczę, państwo dodrukowuje pieniądze, to teraz ja muszę tu o siebie zadbać. I jedyne, co robisz, to, to szukasz, gdzie tu można złoto kupić, żeby twoje pieniądze przechować ich wartość. No to ostatecznie, to gdyby tylko każdy tak postępował, no to to jest otwarta droga do wojny i głodu. Bo prawdziwa przedsiębiorczość to jest zaradzenie tym problemom, a nie szukanie koła ratunkowego dla siebie. Co oczywiście nie znaczy, że nie należy być też przedsiębiorczym w swoim życiu. Ja tylko chcę jakby dotknąć tego naszego lęku przed śmiercią, który myślę, że jest, że dziś jest tak tym najważniejszym, co wywołuje Tą rzeczywistą śmierć. Lęk przed śmiercią jest drogą do śmierci. Człowiek, który wyzwala się, może dzięki właśnie wierze, przed lękiem, przed śmiercią, wyzwala się z tego lęku, zaczyna prawdziwie żyć. I właśnie ta otwartość na to wszystko, na to, co Bóg, co świat przynosi, również łącznie z cierpieniem. Otwartość na to, przyjęcie tego, ale właśnie w takiej otwartości na przedsiębiorczość może być tą nową kreacją tego świata. Może jeszcze lepszą. Na pewno pierwsze, co możemy zrobić, to jednak na własną rękę starać się teraz, żeby ten wirus się nie, nie rozprzestrzenił. No bo, no bo wątpię, żeby państwo miało odwagę otworzyć granice szybko. Po prostu to, to raczej się nie wydarzy, więc, więc zwalanie winy na kogoś innego tutaj i tak do niczego nie doprowadzi. Czy szukanie błędów, czy mówienie, jaka będzie przyszłość, nie wiemy. Może jesteśmy tak rozbudowanym cywilizacyjnie światem i każdy z nas ma takie pragnienie przedsiębiorczości, że może sobie szybciej poradzimy niż myślimy. Ale na pewno ten czas teraz jest istotny i gdyby tak każdy, załóżmy, powiedział sobie, dobrze, to przez dwa tygodnie postaram się, żeby ten wirus jednak um, nie przeszedł, jakby nie, nie zarazić się tym wirusem, czy, czyli nie traktować tego czasu tak lekkomyślnie, tylko może właśnie wziąć te rękawiczki, czy starać się nie wyjść z domu i przez te dwa tygodnie no, siedzieć yy, i czekać, aż, yy, aż będzie można wtedy ruszyć na nowo, że ta gospodarka może wtedy będzie mogła ruszyć. I to może od nas ostatecznie zależy. Nie polegać tak na tym, na tym państwie, że, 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 to, że oni sobie z tym wirusem poradzą, bo raczej nie, że, że to jest gdzieś tam w sumieniu każdego z nas. Że może teraz na ten moment nie ma innej drogi, bo można mówić, co ma robić państwo, ale to, to raczej nie doprowadzi do tego, że państwo rzeczywiście będzie robić i postępować najbardziej słusznie. No. I takie, takie jest moje przesłanie, żeby nie bać się aż tak mocno tej śmierci, bo Bóg jest i, i Bóg przechodzi w sposób paschalny, to znaczy przez śmierć do zmartwychwstania. Czyli to nie będzie tak, że, że w życiu nie będziemy doświadczać braku. Może trzeba będzie przejść przez głód, ale jeszcze nie wiemy, co to w nas zrodzi.
Jeszcze nie wiemy, do jakiego zmartwychwstania chce nas Bóg poprowadzić. Jeszcze nie wiemy, co będzie po drugiej stronie. Ale na pewno zmartwychwstanie istnieje. I na pewno Bóg jest blisko, jest bliżej niż myślimy. Dzisiaj jest słowo o Emmanuelu, czyli Bóg, Bóg jest z nami. Bóg wszystko widzi, co się dzieje na świecie i Bóg wszystko ogarnia. I tą dobrą nowinę chciałabym Wam dziś przekazać. I proszę o udostępnianie tego filmu, żeby właśnie wzradzać w każdym z nas tą odpowiedzialność, tą przedsiębiorczość, żeby, żebyś wiedział, że to od Ciebie zależy dzisiaj to wszystko, ten świat, a nie od państwa. I szukać tego, tej miłości w sobie, bo to też będzie teraz najważniejsze, bo, bo ta miłość jest najlepszym budowniczym świata. To szukanie tego, jak można przedsięwziąć teraz tym wielkim problemom, a nie jak y, zabezpieczyć siebie. I z tym Was zostawiam. Jest to wyzwanie oczywiście dla każdego z nas. Pozdrawiam, pa!